Cześć, nazywam się Emilia Stańkowska i jestem absolwentką Akademii Górniczo-Hutniczej na Wydziale Geodezji Górniczej i Inżynierii Środowiska. Specjalność, jaką wybrałam, to inżynieria komunalna. Studia ukończyłam w dwa tysiące szesnastym roku, natomiast mogę śmiało powiedzieć, że od tego momentu zaczęła się moja przygoda ze studiowaniem, ponieważ rozpoczęłam w tym czasie czteroletni cykl kształcenia na studiach doktoranckich, gdzie mogłam w pełni już rozwijać swoje zainteresowania naukowe. Obecnie czym się zajmuję? Obecnie pracuję w Centralnym Laboratorium Pomiarowo-Badawczym w Dąbrowie Górniczej, gdzie wykonuję analizy jakości wody i ścieków, ścieków koksowniczych i przemysłowych. Pewnie zastanawiacie się, co najbardziej mi się przydaje teraz w pracy ze studiów, a więc już mówię, przede wszystkim były to praktyczne zajęcia laboratoryjne, gdzie po raz pierwszy miałam styczność z analizami mikrobiologicznymi, fizykochemicznymi i właściwie jeden do jednego to, co wykonywałam na zajęciach, na ćwiczeniach, mogę teraz w pracy wykonywać i od pierwszych zajęć laboratoryjnych wiedziałam, że to jest ta droga, którą chcę iść i dzięki właśnie tym zajęciom mogę realizować się w pełni zawodowo. Co chciałam dodać, to również to, że studia inżynierii środowiska są mocno interdyscyplinarne, czyli tak naprawdę po skończeniu studiów zostajemy kompletnym inżynierem z szeroką wiedzą i odnajdziemy się w różnych gałęziach przemysłu i różnych branżach. Z czystym sumieniem chciałabym wszystkich zachęcić do studiowania na naszej uczelni, na naszym kierunku, ponieważ nie tylko to jest nauka, ale również zabawa, wiele spotkań, rajdów, integracji, juwenaliów, które na pewno każdy z Was będzie miło pamiętał przez całe życie.